I jestem we Włoszech, w miejscowości Sorento, nad Zatoką Neapolitańską, w tej chwili przed katedrą. Przepiękna katedra Sorento. Ciekawy jeszcze ten wizerunek nad portalem, nad wejściem. Matka Boska. Tak pięknie. I obok tej katedry seminarium. Seminario. Seminarium. Seminario. I prawdopodobnie klasztor. Jakie piękne głowice kolumn, ogromna wieża, zegar słoneczny. I teraz wchodzę do tej katedry. Wchodzę do środka. Z pewnością bardzo ciekawa.
No, sarà al posto di dove sta San Valerio.
O, taka piękna szopka mnie wita. Ale podejdę bliżej, bo naprawdę za szybą przepiękna szopka betlejemska. W centrum Matka Boska z Dzieciątkiem Jezus w Betlejem, obok święty Józef. Piękna szopka. Pasterze, trzej królowie, o trzej królowie, aniołowie, pasterze ze zwierzętami, owieczkami. Przepiękna szopka. Niesamowicie, jeszcze tak ładniej nie widziałem. Coś pięknego. Przepiękna szopka betlejemska. Co za wspaniałość. No tak. Warto to zobaczyć. Idę dalej.
Tu jakaś ciekawa rzeźba, krzyż. Jaki cyzelowany, piękny krzyż. Krzyż. Proszę popatrzeć, ile w tej koronkowej pracy było. Ile różności. Ile pracy z drewna, to też czego, ale też precyzyjna praca. <laughs> Niesamowite. To, to tylko podziwiać. Jakieś postacie są nawet. Przepiękny krzyż. To z samego początku. No i teraz idę do nawy głównej, bo to jest piękna, barokowa świątynia. Aha, aha. Co za plafony! Ale na suficie, co za plafony! Przepiękna barokowa świątynia. Ale ciekawe zdobienia.